Kapitanowie, z tej strony strzelam za 1 HP. Słuchajcie, dzisiaj wyszła czerwcowo-lipcowa aktualizacja. Chciałbym Wam od razu powiedzieć takie główne zmiany bądź dodatki, jakie zostały wprowadzone do gry. Aktualizacja skupia się na dodaniu nowej linii, można w cudzysłowie linii pancerników amerykańskich. Mamy wczesny dostęp do tak Nevady, jest to czwartotierowy pancernik. Kolejnym na piątym tierze jest Tennessee. Szósty tier to jest North Carolina. Ok. No i na siódemce, słuchajcie, mamy Kansas, tak? Więc zobaczcie, ładnie to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że szybko sobie wyekspicie, albo wypadną wam ze skrzynek misje na dane okręty. Dodatkowo, słuchajcie, mamy lotnie niemieckie. Tak, trzeciotierową. Rhein? Rhein. Dobra, kolejna jest Weser. Nie wiem, jak to się dokładnie czyta. No i mamy jeszcze siódmotirowy lotniskowiec. Ja jakoś za lotniskowcami nie przepadam. Dodatkowo, słuchajcie, doszedł nowy kapitan stricto pod lotnię. Jest to Hans Gessler. Dokładnie. Na razie sobie nie wiem, jak ustawić buildy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Generalnie zwolennikiem, tak jak mówiłem wcześniej, lotniskowców nie jestem. Dodatkowo mamy nową kampanię, słuchajcie. Pamiętajcie, że <laughs> jeżeli nawet zrobicie całą kampanię, żeby dostać okręt, to musicie wykupić pakiet admiralicji, który kosztuje 2,5 tysiąca dublonów. Dużo osób mnie się pytało, zrobiłem kampanię, a nie dostałem okrętu. Bo nie wykupiłeś pakietu admiralicji, tak? No, zwieńczeniem kampanii jest Georgia, pancernik amerykański. Więc no trochę będzie się działo przez ten miesiąc i jest co do roboty w tej gierce. Co jeszcze, słuchajcie? No, 8 projektów skończonych. No i chyba, słuchajcie, tyle. Co tam jeszcze dodatkowo? Arena, no to każdy wie. No i jest kilka naprawianych błędów. Zaraz sobie jeszcze zobaczymy. Czekajcie, arena sezon 4, ok. Ja miałem dość dużą przerwę, jeżeli chodzi o shipy, więc Dużo rzeczy na przykład dla mnie jest nowych. Zobaczcie sobie teraz tutaj drzewko. Ładnie na dole jest pokazane, jakie macie moduły i tym podobne rzeczy. Dla mnie jest super. Co jeszcze, słuchajcie? Okręty premium w tej aktualizacji. Dodany jest Benham, szósty tier niszczyciela amerykańskiego. Amerykański pancernik Massachusetts, siódmy tier, 750 tysięcy free expa. No i zadublony będzie dostępny, słuchajcie, będzie dostępna Floryda. Pancernik szóstotierowy. No i tyle. Na sam koniec otworzymy sobie jeszcze skrzyneczki, czy kontenerki. Oto standardowy poszedł. Ok, ale jeszcze chciałbym wejść w sklep premium. Ok, edycja limitowana 5 skrzyniorów za 3000 dublonów. Obniżka jest <laughs> o 750 dublonów. No dobra, otwieramy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc lecimy z koksem. Ok, 12 amerykańskich kamuflaży. Bostery, epicki boster jak najbardziej fajna rzecz, 40% do hajsu. Dalej epicki boster, też do hajsu. Dobra, eks-kapitański, super. Wszystko epiki lecą, więc przydadzą się jak najbardziej. Okej, epik następny. O! I zobacz... Nie, dobrze, myślałem, że misja wyskoczy. A, jednak jest! Słuchajcie, mamy misję na Nevadę, więc bomba. Lecimy dalej. Dobra, na globalne, epicki. Super. 12 amerykańskich kamosów. Ex epicki. Dobra, na przeładowanko. Kapitański ex epicki 12, bomba.
Global, czy FreeX, jak to woli. No i co, tylko wyskoczył mi tylko jedna misja, cholercie na wczesny dostęp. No i dobrze, trzeba będzie... O, dobra, insygnia, jak najbardziej bomba, przydadzą się. Chyba brakowało mi jednego insygnia, żeby legendarnego kapitana sobie zrobić. No i to już chyba zwykłe kontenery będą leciały. No ale cieszę się, że chociaż na jeden wczesny dostęp mam misję. No i słuchajcie, z tej misji, jeżeli nawet sobie, znaczy zrobicie sobie okręcik, to pamiętajcie, że dostaniecie dodatkową misję na Golda, tak? Z tego okrętu. Więc jak najbardziej to jest opłacalne. No i to już zwykłe idą kontenerki. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba aktualizacja, co byście chcieli, żeby dodali w następnym patchu. A ja zapraszam do komentowania, subskrybowania. Filmik się podobał, łapka do góry, filmik się nie podobał, łapka w dół. Napiszcie, co się nie podobało, co zmienić, a tymczasem do zobaczenia na morzach i oceanach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.